Enelion Bridge umożliwia podłączenie się do panelu konfiguracyjnego na trzy sposoby: emitowaną sieć Wi-Fi, sieć przewodową Ethernet oraz poprzez sieć, z którą Bridge jest połączony. W celu połączenia się z emitowanym hotspotem Wi-Fi należy przy użyciu komputera lub telefonu przeskanować dostępne sieci Wi-Fi. Nazwa emitowanej sieci będzie się zaczynała od nazwy Enelion Charger, a jej ostatnie trzy znaki to również ostatnie trzy znaki numeru seryjnego modułu Bridge. W fabrycznie nowym urządzeniu emitowana sieć nie jest zabezpieczona hasłem. Wybranie tej sieci spowoduje połączenie z urządzeniem. Żeby połączyć się z siecią przewodową, należy podłączyć komputer przewodem Ethernet do gniazda LAN. Po kilku sekundach komputer powinien wykryć sieć przewodową bez dostępu do internetu. Po połączeniu się z urządzeniem w dowolny z wymienionych wcześniej sposobów, możemy połączyć się z panelem konfiguracyjnym poprzez przeglądarkę internetową. W tym celu w pasek adresu należy wpisać adres sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka osiem kropka osiem. Po chwili zobaczymy panel konfiguracyjny. Jeśli korzystamy z niego po raz pierwszy na tym urządzeniu, zostaniemy poproszeni o utworzenie hasła do hotspota. Gdy hasło zostanie utworzone, będziemy od razu przekierowani do strony głównej panelu. Jego obsługa została szerzej omówiona w dedykowanym mu filmie. Gdy moduł komunikacyjny zostanie podłączony do innej sieci LAN, na przykład poprzez Wi-Fi lub przewód Ethernet, będzie można dostać się do niego również wpisując w pasek przeglądarki adres I P nadany mu przez router.